Pytanie na dziś brzmi, kto będzie wyżej w generalce Formuły jeden, Alpine czy McLaren? Jestem ciekawy waszych odpowiedzi. Partnerem odcinka jest BetFan, zakłady buchmacherskie. Z kodem ahito przy rejestracji cashback sześćset złotych. Zapraszam do zalogowania się, do grania i życzę powodzenia.
Polska górą!
Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka F jeden na moim kanale. Tym razem eksperyment, czy Robert Kubica da radę i będzie osiągał sukcesy w czerwonym stroju Ferrari, czyli marzenie Roberta Kubicy, które było bardzo bliskie w dwa tysiące dziesiątym roku. Niestety przez wypadek tak się nie wydarzyło, jego kariera w F jeden można powiedzieć, że w tamtym momencie się zamknęła. Nie pamiętajmy, co wydarzyło się w Williamsie, bo to był tragiczny sezon. My tutaj zmieniamy historię i miejmy nadzieję, że Robert Kubica da radę. Pierwszy wyścig, ósme miejsce, ale patrząc na to, że Robert Kubica popełnił dosyć duży błąd, co pokazuje, że on potrzebuje czasu, paru wyścigów. Niestety także overall Roberta Kubicy nie jest najlepszy, bo to jest niestety sześćdziesiąt dziewięć punktów. Patrząc na to, że nawet Latifi ma siedemdziesiąt parę, no to naprawdę pokazuje, że będzie to ciężki sezon dla Roberta. Miejmy nadzieję, że będzie się rozwijać, choć jego rozwijanie jest bardzo małe, ale mam nadzieję, że kiedyś w tej grze będzie edytor, gdzie można to pozmieniać, bo w tym momencie Robertem będzie ciężko po prostu. Arabia Saudyjska, drugi wyścig w tym sezonie, oczywiście dwadzieścia dwa wyścigi przed nami i tutaj czwarte miejsce startowe, więc nie jest najgorzej. Pierwszy oczywiście Leclerc, na niego za bardzo nie patrzymy, to ma być dominator, Robert ma być uzupełnieniem jego. Ma dostarczać punkty, żeby Ferrari zdobyło mistrzostwo. Jak tak się uda, to znaczy, że Robert dobrze pojechał sezon. dwanaście punktów, czwarte miejsce, blisko podium. Strata niestety była dosyć duża, bo aż dwanaście, ale spokojnie, to był drugi wyścig, dosyć techniczny. Wiemy, że Robert na początku może mieć problemy akurat z takimi wyścigami. Oczywiście poznawanie także torów, bo to jest nowy tor dla Roberta. Wtedy nie było takich torów, więc spokojnie, niech się spokojnie rozwija. Dostosowuje się do bolidu i miejmy nadzieję, że w kolejnych wyścigach będzie coraz lepiej. Australia to jest wyścig, na którym już Robert powinien kojarzyć tor, powinien być to dobry wyścig, zwłaszcza że Ferrari było szybkie. My zajmujemy znowu pierwsze i czwarte miejsce, Robert na czwartym, podobna strategia. Na końcu może być lekki problem z oponami, ale miejmy nadzieję, że to wszystko się dobrze potoczy i znowu czwarte miejsce, znowu blisko podium, więc Robert to miejsce, które minimum ma zajmować, zajmuje oczywiście Charles Leclerc znowu wygrywa i jest dominatorem początku tego sezonu, czyli tak jak Ferrari miało być przez cały sezon, prawdziwej oczywiście F jeden niestety tak się nie wydarzyło, dla akurat fanów czerwonej stajni Formuły jeden. My zajmujemy pierwsze i czwarte miejsce, więc tutaj zaczyna być bardzo podobny schemat. My troszkę próbujemy zmienić taktykę, żeby być może Kubicą zyskać coś na safety carze. No i tutaj Robert Kubica niestety popełnia fatalny błąd, no i niestety w tym wyścigu nie będzie dobrego miejsca dla Roberta, bo jak możecie zauważyć, niestety nie mógł kontynuować jazdy jako jedynej kierowcy na czterdziestym dziewiątym kółku wypadł, co powoduje szczerze, że niestety, ale ten overall nieważne jak będę się starać i wymyślać różne taktyki, no to ten overall nie będzie pomagać Robertowi, ale na szczęście w Miami na nowym torze dla niego zajęliśmy bardzo wysokie trzecie miejsce, więc stajemy na podium. Niestety w tej grze kierowcy, którzy nie mają odwzorowanej twarzy, nie mogą stawać na podium, co bardzo żałuję, bo mogliby zrobić update, gdzie po prostu kierowcy nawet w kackach gdzieś tam wchodzą, byłoby to, wydaje mi się, nawet fajny taki niuans, a tutaj niestety tak się wydarzyło. No i tutaj kolejny tor oczywiście przed nami. Charles Leclerc jedzie na ofensywnej, bo on ma prawie dwadzieścia sekund przewagi przez te wyścigi, no Robert jedzie inaczej i Robert naprawdę dobrze się spisał, bo startował z bardzo niskiego miejsca, bo jechał po prostu fatalnie w kwalifikacjach, a tutaj zajął wysokie czwarte miejsce. No i tutaj dwa tory, gdzie niestety, ale Robercik przez swoje umiejętności będzie bardzo dużo tracić. Uważam, że troszkę został skrzywdzony. siedemdziesiąt osiem to jest minimum, co powinien dostać Robert i takie chyba maksimum. siedemdziesiąt osiem to jest taki overall idealny dla niego, bo on pokazał rok temu, że to ma, że on jeszcze potrafi. No i zobaczmy, czy damy radę. Oczywiście dwa podobne, można powiedzieć, taktyki na to spotkanie, strategia. No i Charles Leclerc wygrywa, a Robert Kubica jest siódmy. Jak oczywiście chcielibyście zobaczyć innego kierowcę w takiej serii, gdzie właśnie próbujemy i zmieniamy troszkę historię, możecie napisać w komentarzu, byłbym bardzo wdzięczny. Baku, Azerbejdżan, no to tor także bardzo techniczny, więc tutaj niestety przez statystyki po raz kolejny może mieć Robert ciężko. I to niestety pokazał czternaste miejsce i drugie Charles Leclerca. Tu już Red Bull niestety, ale nas dogonił. Ale czternaste miejsce powoduje, że niestety, ale możemy tracić, no i Robercik stracił piętnaste miejsce, fatalnie to wszystko się ułożyło. Chcia... Miałem nadzieję, że będzie dosyć dużo wypadków. Tu akurat nie było, więc coś, co się spodziewałem w Baku, bo już przecież gram karierę Astonem, więc wiem mniej więcej, jak na podobnych torach mogą być safety cary, no to tutaj niestety gra nie chciała mi pozwolić, żeby takie coś było. Dwie odmienne taktyki z tego powodu, że Robercik zaczyna tracić niestety w kwalifikacjach. Dziewiąte miejsce, no to ofensywna taktyka na niego, bo w wyścigu jest całkiem nie najgorszy. On jeździ ok, tylko popełnia błędy. W kwalifikacjach jest dużo gorzej za to, ale tu możecie zauważyć, że było ok, troszkę się podwyższyliśmy, więc ta taktyka była dosyć udana. Silverstone, Wielka Brytania, więc kolejny wyścig, który powinien być już lepszy dla Roberta, ale tutaj możecie zauważyć, że zacznie padać, więc boję się, że przez jego umiejętności niestety, ale wypadnie albo zablokuje koła, ale na szczęście Robercik tutaj wyszedł fenomenalnie, można powiedzieć. I Robert, mając dwadzieścia jeden procent, kończy ten wyścig na trzecim miejscu, mając piętnaście punktów za ten wyścig. Kolejne podium, z tego się bardzo cieszę, bo to pokazuje, jak silny jest Robert w deszczu, więc miejmy nadzieję, że będzie padać coraz częściej, bo on tutaj może zyskiwać. Tu ma akurat fajny. Robert Kubica ma strasznie niedopasowane umiejętności, bo wyprzedzanie czy Obronę ma na poziomie prawie osiemdziesiąt, tylko właśnie wchodzenie w zakręty, hamowanie, no to ma sześćdziesiąt parę. Więc ulepszenie niestety Roberta, nawet jakbym pięć lat symulował, byłoby niemożliwe. A tu Max Verstappen, Robert jechał po trzecie miejsce w tym wyścigu, nie było źle. Robert naprawdę był szybki tutaj w Austrii, naprawdę przez taktykę też dobrze dopasowaną. Jechał dobrze, no ale tutaj Robercik niestety dostanie kary na kolejny wyścig, Charles Leclerc wygrywa, a Robert powiedzmy, że miał misję specjalną zniszczyć Verstappena, taka teoria spiskowa. Oczywiście fanów Red Bulla w tym momencie, no oczywiście, no szkoda, bo patrząc na to, że tutaj dostanie także karę chyba trzech miejsc do tyłu, więc we Francji będzie ciężko. Jesteśmy bardzo dynamiczni, tak? Na prostych jesteśmy szybcy, więc tutaj nie powinno być źle. Robert Kubica zajął szóste miejsce, patrząc na to, że dostał karę przesunięcia pięć albo trzy pozycje. Tutaj nie jestem pewny, ale patrząc obiektywnie, no to przypuszczam, że trzy miejsca. No i Robercik we Francji zdobywa kolejne punkty dla nas i kolejne podium. I tu jest fajnie, tu jest rewelacja. Na takich torach Robert jeździ dobrze, ale niestety czym bardziej, bardziej skomplikowane, trudniejsze tory, no to niestety, ale Robert wygląda po prostu przeciętnie. Kolejny tor, no i tym razem Węgry. Jak to wszystko się potoczy? Miejmy nadzieję, że Robert także będzie tutaj prezentować się dosyć dobrymi umiejętnościami, bo to jest tor ciężki, ale kurczę, dla Roberta, no to kurde, Węgry przed własną publicznością, można powiedzieć, prawie własną, bo na Węgrzech jest bardzo dużo Polaków. No i tutaj agresywna strategia, ale niestety, ale Robert wypada w poślizg i zajmuje piąte miejsce. Była szansa na podium, bo była realna taka szansa, ale niestety spadałem na piąte i tak możemy się cieszyć, bo naprawdę ratowałem taktyką wszystko, co mogło. Mogłem, żeby właśnie nie wypadł gdzieś tam z pierwszej dziesiątki. Tu możecie zauważyć, że Robert ma sto dziewięć punktów, więc całkiem dobrze. Patrząc ogólnie, tak? Powinien zająć czwarte miejsce, jakby miał lepszy overall. Wydawało mi się, że walka z Mercedesami yy, właśnie Kubicy będzie taka optymalna, że to nie będzie coś złego, a przez to, że w tym momencie jesteśmy w połowie sezonu, no to pokazałem wam tabelę. Będę wam pokazywać właśnie przed Spa i przed zakończeniem sezonu, albo po zakończeniu, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy jak będzie ciekawie, no to okej. To będę wam częściej pokazywał tą tabelę, żeby ten odcinek też nie był bardzo długi. I tutaj Robercik, możecie zauważyć, że to on, to jest właśnie Robert Kubica. I dzisiaj spisał się doskonale i za chwilę zobaczycie dlaczego, bo stanął na podium. I to był lepszy kierowca z Ferrari, ponieważ Leclerc popełnił fatalny błąd i za chwilę to zobaczycie, ale możemy widzieć, jak Robercik się cieszy. Tak jest, Robercik. No i dlaczego nie może stanąć na podium? To jest takie głupie, no kurczę, jak tutaj się cieszy i jest ta animacja, no to niech w tym kasku wejdzie na to podium. No czemu by nie? No i tutaj Robert na trzecim miejscu. Charles Leclerc popełnił ogromne błędy, dlaczego stracił bardzo dużo pozycji, no i zajął szóste, choć startował daleko, bo miał po pierwsze wymieniany chyba silnik czy coś, dlatego startował z karami, ale tak czy siak nie było źle, a wydaje mi się, że to był naprawdę wyścig, gdzie Leclerc mógł wygrać, ale Robercik wtedy nie stanął na podium, A o to chodziło przecież w tej serii, żeby to Roberta bardziej boostować. No i kolejny wyścig, no i niestety, ale tutaj jest fatalnie, przynajmniej w kwalifikacjach, bo wyścigu nie było źle. W Holandii, czyli na torze Maxa Verstappena, Max Verstappen wygrywa, Lewis Hamilton jest drugi, Russell trzeci, a my jesteśmy na czwartej i szóstej pozycji. Niestety ten wyścig nie ułożył się tak, jak myśleliśmy. No i Monza, Monza, czyli wyścig Ferrari. Tutaj musimy zwyciężyć. No i miejmy nadzieję, że Robert na tym torze tutaj, gdzie może naprawdę się fajnie pościgać, będzie mocny. Niestety kwalifikacje pokazały, że będzie nam strasznie ciężko. Ósma pozycja i dwudziesta. No to patrząc obiektywnie, no to naprawdę jest fatalnie aktualnie, ale miejmy nadzieję, że będzie lepiej. No i Leclerc zwycięża z ostatniej pozycji u siebie. No kurczę, to jest dominator, tak Ferrari powinno funkcjonować. Robert niestety siódmy, sześć punktów, więc nie jest najlepiej. Miejmy nadzieję, że kolejnym razem po prostu mu się lepiej powodzi, a Charles Leclerc zdobywa dwadzieścia sześć punktów, bo jeszcze najszybsze okrążenia. Kolejny wyścig przed nami, tym razem Singapur. No to już dochodzimy do takiego momentu końca sezonu, można powiedzieć. No i Singapur może być bardzo ciężki, ponieważ jest ciężkim torem do jazdy, a wiemy, że przez różne statystyki, no to Robert niestety wymaksowanych ich nie ma, więc może być bardzo, bardzo ciężko. Miejmy nadzieję, że jednak Robert Kubica da radę i powalczy o lepsze miejsce. No i zajął piąte miejsce na koniec, więc nieźle, awans o dwanaście pozycji, bo powymieniałem poszczególne części, więc naprawdę dobrze, dziesięć punktów na naszym koncie. No i kolejny wyścig, miejmy nadzieję, że w Suzuce, czyli w domu, można powiedzieć, Roberta Kubicy, który jeździ tu genialnie przed wiele lat, da radę i osiągnie naprawdę dosyć duży sukces, bo miałem taką nadzieję. Piąte miejsce w kwalifikacjach, patrząc na to, że Ferrari już nie jest najlepszy, już Red Bull jest najlepszy. My zaczynamy mieć miejsce około Mercedesa i zauważcie też, że Robert Kubica dużo lepiej panuje nad oponami, ale także nad paliwem. To nie jest już coś takiego jak Charles Leclerc, który mógł czasem nie dojechać wyścigu, bo tam ratowałem go niesamowicie w ostatnich okrążeniach. Tutaj naprawdę jak dorzucisz mu troszkę więcej paliwa, to naprawdę świetnie sobie radzi. No i niestety w Japonii okazało się przez różne błędy, że niestety to miejsce było bardzo dalekie. No i Austin, Stany Zjednoczone, więc naprawdę już końcówka sezonu, cztery wyścigi do końca. No i dosyć agresywna strategia Roberta Kubicy, ale także Leclerca. Niestety nie dało się przejechać na jeden pit stop tego wyścigu. Być może wtedy by było wyższe miejsca, niestety Robert popełnia błędy. No i tutaj niestety zaczyna być taki moment, że Red Bull nas przegonił, z tego co pamiętam. Tu naprawdę było już bardzo blisko. Robert Kubica zajmuje trzynaste miejsce, my oczywiście jeszcze wygrywamy. W Meksyku musi być lepiej. Tu już jest końcówka sezonu i niestety jak patrzyłem na nasz bolid, analizowałem, to mamy czwarty w stawce, więc to mnie bardzo zdziwiło, bo szczerze mówiąc zrobiłem wszystko, żeby ten bolid był jak najlepszy przez cały sezon, a jednak się okazało, że troszkę odjechała nam cała brygada, więc wydaje mi się, że tam są minimalne różnice, ale Robert naprawdę może mieć ciężej. Tu niestety Leclerc się rozbija. Robert zajmuje piąte miejsce. Tracimy pierwsze miejsce w konstruktorach i tu było już na sto procent. Tutaj Red Bull niestety nas wyprzedził. Dwa Ostatnie wyścigi w Brazylii i Abu Zabi będą kluczowe. Miejmy nadzieję, że damy radę, że tutaj damy radę dobre miejsce, choć kwalifikacje były średnie. Drugie i dziewiąte miejsce, ale co ciekawe, co ciekawe, Gasly zajmował miejsce trzecie, a przez różne kary tak się wydarzyło, że Leclerc startował z pierwszej pozycji, a niestety Robert Kubica w swoim przedostatnim starcie w tym sezonie, możecie napisać, czy chcecie drugi sezon kontynuacji, choć będzie dużo ciężej niż w tym, ale możecie chcieć, zobaczymy. Choć Robert Kubica i tak się nie rozwinął, się rozwinął chyba o dwa oczka i to umiejętności, a nie overalla, więc może być bardzo ciężko. Leclerc zajmuje drugie miejsce, zauważcie, tutaj mistrzostwo jest ok. Robert jest szósty z marnymi szansami na piąte miejsce, no niestety, wyższy overall, tak? Zrobił to, że niestety nie dał rady, ale zauważcie, cztery punkty przewagi. Odzyskaliśmy pierwsze miejsce, ale ostatni wyścig będzie naprawdę ważny. Cztery punkty przewagi. Tu wszystko się rozstrzygnie. Abu Zabi, tu wszystko będzie wiadome, czy zdoby, zdobędziemy podwójną koronę, czy niestety tylko Leclerc będzie się cieszyć. Miejmy nadzieję, że ten układ będzie dobry. Kwalifikacje pokazały, że może być średnio. Pierwsze miejsce jedenaste. Nie jest źle, ale mogło być zdecydowanie lepiej. Wydaje mi się, że spokojnie moglibyśmy walczyć o coś więcej. No i w tym momencie tutaj Leclerc wygrywa ten wyścig, a Kubica na ostatnim swoim okrążeniu wyprzedził Verstappena. I dlaczego to był tak niesamowity sukces? Bo pięć okrążeń przed końcem to Red Bull miał pierwsze i drugie miejsce, ale był safety car, zmieniliśmy opony na softy, przejechaliśmy doskonale tą końcówkę. My spadliśmy tam chyba na ósme i dziesiąte miejsce, ale fenomenalna spinaczka naszych kierowców sprawiła, że Robert zajął trzecie miejsce, a właśnie Leclerc pierwsze. Z tego się bardzo cieszę. Tutaj możecie zauważyć, że niestety zabrakło siedmiu punktów, więc niedużo do Mercedesa, do tego Russella. Mogliśmy nawet powalczyć, gdyby nie te wszystkie wypadki Roberta, no to byłoby spokojnie. To piąte, szóste miejsce w generalce. Ja się z wami żegnam, papa, do zobaczenia kolejnym razem.